Okej, więc kontynuując informacje, które przekazywał nam przed chwilą Marcin, płynnie możemy przejść do kwestii dotyczących zarządzania samymi dostawcami I C T. Jest to element wynikowy tych wszystkich działań, o których mówił Marcin, ale musimy tutaj się jeszcze, tak jakby można powiedzieć, lekko cofnąć, ponieważ warto podkreślić jedną rzecz. To już wybrzmiało i w prelekcji Piotra i Marcina. Musimy brać pod uwagę, jakie elementy musimy brać pod uwagę, jeżeli chodzi o, o całą weryfikację zgodności z DORA i o jakich elementach musimy pamiętać. Bo z jednej strony mamy treść same, samej DORY, ale również wskazane przez Marcina bardzo dokładnie R T S-y i I T S-y. Tutaj znajdziemy bardzo dużą część informacji uszczegółowiającej zapisy DORA. Szczególnie tutaj mówimy o, o właśnie o kwestii doty-, dotyczącej podejścia do analizy ryzyka, ale i również i właśnie kwestii dotyczącej zarządzania dostawcami i współpracy z nimi przez cały pryzmat, ciąg współpracy przez organ, przez podmiot finansowy z takimi podmiotami. Również nie możemy zapomnieć o no, nieszczęsnym projekcie K S C, który ma wiele wersji w, w naszym obliczu, w polskiej rzeczywistości. A dlaczego go tutaj podnoszę? Podnoszę go z tego względu, że choćby w ostatniej wersji również wpłynęło to na kwestie dotyczące definicji dostawcy usług zarządzanych w zakresie cyberbezpieczeństwa. I tutaj również musimy brać pod uwagę tego typu zmiany legislacyjne, o których też wcześniej wspominał Piotr, jako jeden z elementów ryzyk, który musimy brać pod uwagę w podejściu procesowym do zapewnienia zgodności z, z DORA. W kontekście kwestii zarządzania dostawcami I C T, jakie mamy kluczowe wyzwania w tym obszarze? Tu z jednej strony kwestia identyfikacji kluczowych dostawców I C T oraz w ogóle ich określenia pod względem krytyczności. To, co, to, co mówił Marcin, organizacja powinna na wstępie przed rozpoczęciem czy to nawiązywania współpracy, bądź dostosowania się do organizacji do wymagań DORA, powinna właśnie przygotować sobie kryteria kwalifikacji kluczowych i ważnych dostawców I C T oraz sposobów, w jaki będą chcieli weryfikować bezpieczeństwo dostarczanych przez nich usług. Tutaj mówimy o różnego rodzaju ankietach bezpieczeństwa i to w zależności od tego, czy dany dostawca I C T będzie identyfikowany jako kluczowy dostawca albo ważny dostawca. Tutaj również możemy rozróżnić progi głębokości weryfikacji w procesie zapewnienia zgodności i bezpieczeństwa przez takiego dostawcę w ramach świadczenia usługi. Więc tutaj opracowanie tego typu standardów, ankiet oraz procesów, w jaki sposób ta organizacja finansowa będzie takie podmioty weryfikować, jest bardzo istotne. Dalej idąc, identyfikacja właśnie tych krytycznych usług I C T, które instytucja finansowa wykorzystuje w ramach prowadzenia swojej działalności. I tutaj Marcin już wcześniej przedstawiał w swojej, swojej prezentacji te pewne elementy, które mogą nam świadczyć o tym, że jak powinniśmy identyfikować usługi krytyczne, ale i również patrząc przez pryzmat dane, danej funkcji, również kwestię tego, jaki dostawca, dostawca I C T będzie nas jako organizację finansową wspierał w zakresie dostarczania tej, tej usługi dla naszych klientów. I ta identyfikacja jest bardzo, bardzo istotna, abyśmy właściwie przyporządkowali danego dostawcę, czy to do kryterium krytycznego dostawcy, czy ważnego oraz głębokości jego identyfikacji. Dalej musimy również wziąć pod uwagę tą kwestię dotyczącą definicyjności na podstawie projektu U K S C w zakresie dostawców usług zarządzanych. I czy to zarządzanych, czy to zarządzanych w zakresie cyberbezpieczeństwa. Tutaj w ostatnim projekcie weszła diametralna zmiana podejścia w zakresie takim, w którym dostawca świadczący usługi doradztwa w zakresie cyberbezpieczeństwa, czyli tutaj mówimy o różnego rodzaju, czy to kancelariach, czy to firmach audytowych, również możemy przez ten pryzmat w takim zakresie mówić o nich o, jako o dostawcach I C T. I również tą definicyjność i tą zmianę należy uwzględniać podczas tworzenia rejestrów dostawców organizacji. Dalej idąc, ocena ryzyka dostawców. Tutaj z jednej strony ocena ryzyka z, ze strony cyberbezpieczeństwa i bezpieczeństwa usług i funkcji realizowanych przez instytucję finansową, ale i również jako element aktyw, które są wykorzystywane w zakresie dostarczania tych funkcji i usług przez instytucję finansową, również musimy brać pod uwagę tych zidentyfikowanych przez nas dostawców w naszej ocenie ryzyka, ponieważ oni, będąc naszym elementem łańcucha dostarczania naszej, naszej funkcji, naszej usługi, będą nierzadko stanowili jedno z kluczowych, kluczowych obszarów pod względem zapewnienia bezpieczeństwa bądź ciągłości działania danej usługi, ponieważ w dużej mierze mamy taką sytuację, że przenosimy praktycznie całkowicie zakres świadczonej usługi i wspieramy się poprzez outsourcing u zewnętrznego dostawcy I C T w zakresie czy to infrastruktury, czy to oprogramowania i w takim zakresie wykorzystujemy danego dostawcę jako główne źródło świadczenia naszej usługi. I, i pod tym względem jak najbardziej musimy brać pod uwagę również w ocenie ryzyka naszych dostawców I C T. Dalej idąc, i to również będzie takim nawiązaniem do dalszych kolejnych prelekcji, kwestia kluczowych wyzwań w zakresie zarządzania dostawcami to jest zarządzanie całym cyklem życia umów. Marcin już wspomniał po części kwestię obowiązkowych zapisów umownych. W kolejnych prezentacjach dalej kolejni prelegenci będą te, te kwestie rozwijać, ale tutaj zwracam uwagę na to, że jest to niemałe wyzwanie z, w zakresie szczególnie dwóch perspektyw. Pierwsza perspektywa to jest, to jest wspieranie się dostawcami globalnymi, międzynarodowymi, z którymi, no, jakby nie mówić, trudno jest negocjować zapisy umowy, gdzie warunki świadczenia usług są zazwyczaj oparte o różnego rodzaju dokumenty główne, nienegocjowalne jak O W bądź regulaminy świadczenia usług. W takim przypadku jest to problematyczne, jeżeli chodzi o wprowadzenie i uzgodnienie przez instytucję finansową indywidualnych zapisów umownych, a z drugiej strony małe podmioty wspierające w jakichś szczegółowych funkcjach, funkcjonalnościach wykorzystywanych przez instytucję finansową w, w ramach swojej działalności. Mówimy to o małych serwisach, małych usługach, podwykonawcach. W tym zakresie kwestia indywidualnego uzgadniania no jest problematyczna ze względu na dosyć duże wymogi pod względem zapewnienia bezpieczeństwa tego typu usług, które to wymagania mogą być nie do przeskoczenia, nie do zagwarantowania przez małych usługodawców. Tak więc idąc dalej tymi wyzwaniami, właśnie wymóg zapisów zapisywania tych praw w zapisach umownych. Tutaj mówimy o tych audytach, mówimy tu o możliwości przeprowadzenia audytów, włączaniu się usługodawcy w przeprowadzenie audytów oraz z jednej strony również i współdziałania z podmiotem, z instytucją finansową w zakresie wykazywania tej, wykazywania adekwatnego poziomu cyberbezpieczeństwa. Pod tym względem te wszystkie zapisy umowne w trakcie realizacji umowy również są bardzo, bardzo istotne. Dalej idąc z wymaganiami, również są kryteria dotyczące obsługi incydentów i współdziałania ze strony podmiotu, ze strony dostawcy I C T w zakresie wsparcia instytucji finansowej w obsłudze incydentów, w jej, w jej raportowaniu. A na sam koniec w ogóle jeszcze idąc, możemy powiedzieć jeszcze o jednym kluczowym wyzwaniu, a dokładnie zapewnieniu odpowiedniego exit planu i możliwości wyjścia ze świadczenia usługi wsparcia ze strony danego dostawcy I C T, który to organizacja powinna zapewnić w ramach zapisów umowy. Każda ze stron tej niemałej układanki, o której dzisiaj mówimy, czyli spełnieniu wymagań DORA, czyli podmiot obowiązany i dostawca I C T, mają swoje obowiązki. Z jednej strony podmiot obowiązany jest odpowiedzialny właśnie za ten odpowiedni wybór, nadzór oraz weryfikację bezpieczeństwa i cyberbezpieczeństwa danego usługodawcy przed nawiązaniem współpracy. W chwili obecnej mamy ten etap, że, że już współpracujemy z różnego rodzaju dostawcami i w trakcie tej realizacji musimy się dostosować do wymagań DORY, więc tu niejako jesteśmy w ciągu procesu, ale podmiot obowiązany, instytucja finansowa musi zapewnić sobie takie procesowe podejście do tego, żeby w momencie, kiedy DORA już będzie obowiązywać bezpośrednio, żeby ten proces dotyczący wyboru i doboru i weryfikacji bezpieczeństwa usługodawców, z którymi będzie chciał nawiązać współpracę w przyszłości, żeby był opisany i uregulowany. Następnie rolą takiego podmiotu finansowego również jest nadzór nad realizacją umowy i zarządzanie tym całym łańcuchem wartości. Tu w tym zakresie mamy różnego rodzaju przegłosy z, z, z rynku odnośnie głębokości, konieczności weryfikacji naszych usługodawców, naszych dostawców I C T pod względem wykorzystywanych przez nich podwykonawców do świadczenia przez nich usług na naszą, na naszą, na naszą stronę.
W tym przypadku czekamy jeszcze na, na, na kluczowe kryteria, ale musimy mieć na uwadze to, że podmiot obowiązany jest zobowiązany weryfikować, z jakich podwykonawców korzysta nasz dostawca w ramach świadczenia przez nas usług i nadzorowania tego, tego, tego zakresu. Dalej idąc, obowiązkiem podmiotów finansowych jest również podejmowanie działań korygujących i ta ciągłość działania. I tutaj pod tym zakresem z jednej strony mówimy o analizie incydentów, a z drugiej strony mówimy tutaj o testowaniu i o mierzeniu skuteczności posiadanych i wdrożonych zabezpieczeń technicznych, technologicznych, organizacyjnych, o których mówił, mówił Piotr, w zakresie całego ciągu realizacji współpracy pomiędzy podmiotem finansowym a dostawcą I C T. W tym zakresie tutaj ciągłość działania, czyli B C P, jest bardzo istotna do tego, aby również instytucja finansowa włączała w te testy i weryfikację tej sprawności pod względem technicznym i technologicznym, ale i również i organizacyjnym swoich dostawców I C T. Biorąc pod uwagę drugą stronę, czyli obowiązki ze strony dostawców, no tutaj rolą i obowiązkiem takiego dostawcy jest właśnie to zgłaszanie incydentów. To jest kluczowa kwestia i, i tutaj musimy również zobowiązać naszego dostawcę do tego, żeby nas informował o tych wszystkich nieprawidłowościach, które mogą się u niego zadziać, abyśmy my jako podmiot finansowy mogli odpowiednio zareagować i notyfikować ewentualnie do, do odpowiednich organów tego typu incydenty. Dalej musi się przyczyniać do taki dostawca do udziału w, w testach, w audytach, weryfikacjach i wspierać wspominane wcześniej testy penetracyjne, pentesty swojego, swoich usług, co jest bardzo często problematyczne, szczególnie w dużych podmiotach, dużych usługodawcach, ze względu na to, że wyobraźmy sobie sytuację, że teraz piętnastu czy dwudziestu klientów naraz chciałoby przeprowadzać testy penetracyjne bezpieczeństwa usługi, takiej, takiej usługi. Może to wpłynąć oczywiście na ciągłość działania te, tej usługi dla innych klientów, więc samo przeprowadzenie testów bezpieczeństwa mo-, może nam spowodować ryzyka związanego z wystąpieniem incydentu. Tak więc w praktyce wykonywanie takich testów musi być bardzo dobrze uzgodnione pomiędzy stronami i musi być tutaj bardzo duża współpraca pomiędzy dostawcą a podmiotem obowiązanym. Również tutaj podkreślam jeszcze jedną tą kwestię obowiązków świadczenia usług doradczych. Tutaj to jest również ten element, o którym mówię w usługach zarządzanych pod względem cyberbezpieczeństwa, gdzie te usługi doradcze również są w tym projekcie U K S C identyfikowane jako, jako te, które wchodzą w zakres usług zarządzanych dostawców I C T. Na to należy zwracać oczywiście uwagę. Jakie tutaj dobre praktyki i rekomendacje bym, bym polecał w zakresie właśnie zarządzania dostawcami? Z jednej strony to procesowe podejście, o którym mówimy od bardzo długiego czasu, jak widzimy, jest bardzo tożsame z czymś, co już jest nam dosyć dobrze znane, czyli z podejściem opartym o ryzyko w zakresie wykazania zgodności z RODO. Tak samo tutaj, jak widzimy, DORA również przeciąga bardzo mocno szalę na to podejście oparte o ryzyku i analizie ryzyka wykonywanej przez organizację, zobowiązanie organizacji do tego, aby działała w sposób adekwatny do ryzyk. I tutaj z jednej strony takim podejściem opartym o ryzyko jest właśnie wcześniejsze przygotowanie się organizacji i zaplanowanie procesu. Nie jako działanie jednostkowe, czyli weryfikacja dostawcy i zakończenie tego działania, tylko mówimy tutaj o ciągłym procesie. I tutaj z jednej strony opracowanie takiego procesu wyboru dostawców, o tym co, co wspominałem, jest bardzo, bardzo istotne, żeby organizacja była w stanie wykazać, że ma poukładany proces takiej, takiej analizy. Określenie kluczowych wskaźników, czy to poprzez S L A, czy to poprzez osobne K P I, aby móc mierzyć, mierzyć, mierzyć skuteczność działania te, naszego usługodawcy i ciągłości dostarczania usług. Opracowanie procesów audytu, przeglądów, to jest bardzo, bardzo istotne, co jest połączone z testowaniem ciągłości działania, czyli B C P, ale również i monitorowanie i opracowanie exit planów dla organizacji pod tym względem jest bardzo kluczowe. Tutaj w tym zakresie dobrych praktyk, co mogę podkreślić, jest to budowanie relacji z dostawcą, oparte właśnie na zaufaniu i współpracy, bo i to dla dostawcy, i dla organizacji obowiązanej kwestie dotyczące zapewnienia zgodności z DORA jest bardzo dużym wyzwaniem. I tutaj z jednej strony mamy różnego rodzaju kroki do wykonania, o których, które tutaj przedstawiam w telegraficznym skrócie, jako podsumowanie tego, o czym mówiłem wcześniej, ale i również pamiętajmy jedno. Zapewnienie odpowiedniego sposobu zarządzania dostawcami I T zapewnia nam nie tyle, że zgodność z, z wymaganiami, ale pozwala nam budować bardziej odporną, sprężystą organizację i bezpieczną, która zapewni, która, której przyniesie to wymierną korzyść pod względem zapewnienia ciągłości działania i bycia odporną i sprężystą w zakresie ewentualnych ryzyk wynikających z cyber, cyberincydentów i cyberprzestrzeni. Tyle ode mnie w telegraficznym skrócie, jeżeli chodzi o zarządzanie
Arek, bardzo Ci dziękuję za super prezentację.
usługodawcami.
Wszystko pokryłeś, co chcia-, co, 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 co sobie zakładałem na tą prezentację. Tak, badanie dostawców. I jeszcze chciałem dwie rzeczy do-, dodać od siebie w tym zakresie. Jedna to jest kwestia, e, przy okazji badania dostawców i ankietowania dostawców, warto ich odpytać w zakresie e, informacji, które są potem będą nam potrzebne do uzupełnienia rejestru dostawców I C T, bo to jest jeden proces, który myślę, że warto, e, można połączyć i, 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 to, i to warto zrobić za jednym razem, żeby, żeby raz a dobrze zebrać wszystkie informacje, które potem będziemy uzupełniać do, do rejestru I C T. I nie wiem, czy dobrze wybrzmiało to, ale to chciałem jeszcze podkreślić, że jeżeli chodzi o badanie poddostawców, naszych dostawców, to, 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 to dotyczy tych, którzy są krytyczni dostawcy, czyli krytyczni lub spełniający te, wspierają te krytyczne lub kluczowe funkcje i to oni są, e, to tych musimy tam zbadać wszystkich poddostawców aż do, do spodu, także aż, aż, aż kilka poko-, pokoleń w dół. Także tutaj chciałem to, to podkreślić, bo nie wiem, czy to, do, to, to precyzyjnie wybr-, wybrzmiało u Ciebie.
Tak, i, i jest to duże wyzwanie dla organizacji.
Ale olbrzymie, olbrzymie wyzwanie, ale no jest taki wymóg, także trzeba to, to raportować. To jest też bardzo istotne z tego względu, żeby, e, żeby Komisja Europejska mogła wyznaczyć odpowiednie kluczowych dostawców I C T w ramach, w ramach swo-, swoich, swoich działań. Także dziękuję Ci bardzo, Arek, jeszcze raz.